Jest nieduża różnica wieku, one wychowują się razem. No i do tej pory, tak jak patrzymy na te dzieci, to mówimy z mężem, że chyba najlepsze, co im daliśmy, to to, że mają siebie nawzajem. I jest ta trójka rok po roku i teraz dwójka, no tych dwóch ancymonów najmłodszych. I też rok po roku. I oni prawie jak bliźniacy się wychowują. I to jest cudowne.
Ponieważ cała książka jest bardzo radosna i naprawdę zachęcam do przeczytania. Niezwykła radość przebija z tej książki. Natomiast co chwilę u końca rozdziałów panie cytują Jana Pawła II, teksty adhortacji. A wyszliśmy tutaj od pytania o religijność. Co było takiego ważnego w tych tekstach i dlaczego chciałyście, panie, zamieścić te teksty właśnie w waszej książce?
A mogę ci powiedzieć szczerze? Ja byłam przeciwna.
Szczerze. Aha.
Ja byłam przeciwna i to Dominika jakby uratowała tę ideę. Dlatego, że mi się wydawało, że no tak, my tutaj tak trochę o chlebie, o życiu takim brutalnym, często śmiesznym, ale również o rzeczach takich różnych, tak? My mówimy tutaj szczerze. My nie kolorujemy właśnie macierzyństwa różowym kolorkiem. I jakoś mi się to gryzło, jakoś nie widziałam idei, bo to jakby idea wyszła od wydawcy tak naprawdę, nie od nas. Nie widziałam spójności między tym życiem takim realistycznym, a takimi ideami i teoriami też, tak? Bo to tak jest, no to są teorie i to są idee pewne dojrzenie do doskonałości w tych tekstach. I właściwie tutaj Dominika, ja mówię: Dominika, no taki jest pomysł. A i Dominika powiedziała: świetnie, po prostu to jest cudowny pomysł, rewelacyjny. Mówię: dobra, spoko, jeśli tak, to tak pójdzie. I poszło. I ja dopiero później zobaczyłam, jaki to ma sens. Że rzeczywiście my mówimy o chlebie, w tekstach jest o niebie i to się jakoś spójnie łączy. Oczywiście to nie jest tak, że my tam w tym życiu pokazujemy, że jesteśmy takie fajne i w ogóle tak żyjemy, jak ten Jan Paweł kazał, tak? To nie, nie. Chodzi o to, że to jest jakby to jest pewna całość, to znaczy są rzeczywiście, do czegoś tam się zmierza, jest jakiś ideał, do czegoś się zmierza.
Ale miałyście pomysł na imię dla najmłodszych synów.
Tak, ale to w ogóle uważam, że patronem naszej książki jest Jan Paweł II, dlatego że właśnie ten pomysł napisania książki powstał przy dwóch Janach Pawłach, bo okazało się, że Agatki piąte dziecko to Jan Paweł I my wtedy nie miałyśmy ze sobą kontaktu.
Ach, no to w ogóle stanowczo, stanowczo. Pawła.
Pamiętam, dostałam wiadomość, że Agatka urodziła Jana Pawła i ja mówię, że wiesz, Agatka, gdyby miała kolejne dziecko, to na pewno i byłby to syn, to tak, tak.
Tak, no że ona mi odpisała SMS-a, ja byłam z porodówki i pisałam wszystkim i wysłałam, że się urodził Jan Paweł, przyszedł SMS, gdybym miała syna, bym ja nazwała go Jan Paweł. Mówię, no bo dobra, no to miej syna, przecież to miałaś półrocznego Piotrusia, mówię, kiedy ona tego syna będzie miała kolejnego, tak?
A ja za chwilkę.
Ona była w ciąży już.
<laughs> Tak, okazało się, że również będzie to syn i również Jan Paweł. No i co się okazuje? Piszemy książkę i te nasze Jaśki są z nami zawsze. Od pierwszej do ostatniej strony.
Nie trudno było zresztą dziecko w brzuchu albo przy piersi, no gdzieś tam
Ale to było niebywałe, bo były takie sytuacje, kiedy oni już byli na świecie, urodzeni, łobuzowali i mówimy, słuchaj, musimy się spotkać same, żeby już bez tych dzieci, tu karmienie, tu tam pielucha i tak dalej.
Pielucha.
Musimy jakoś już, to było pod koniec, prawda? Na spokojnie spotkajmy się. Dobra, ja zostawię Jasia z mężem, ja z mężem i nagle okazuje, spotykamy się znowu z Jaśkami.
Tak, bo na mężów zawsze można liczyć, nie?
Bo coś, tak? Nie. I potem się o tym ja mówię, słuchaj, to tak jest, że ten Jan Paweł musi z nami być. I rzeczywiście tak było. No, wydaje mi się, że...
Aczkolwiek to tak najlepszy był koniec, ponieważ rzeczywiście tutaj się spierałyśmy bardzo, jak to w ogóle ma wyglądać ten koniec. Dominika trochę inaczej to widziała, ja w ogóle uważałam, że nie trzeba tak łopatologicznie zakańczać, tylko żeby tak jakoś po prostu się <laughs> zakończyło. No i właściwie życie czy nie życie, no przyniosło zakończenie i to, co jest w książce, jest to rzeczywista, autentyczna historia. I taka troszkę pisana już reportażowym stylem, nie jako dialog. No i tam właśnie też się odnosimy do tego, że rzeczywiście Jaśki były z nami, Jaśki Pawełki, no i miejmy nadzieję, że ten Jan Paweł większy też. <laughs>